Cześć, jestem Ola i gram rolę chińskiego tłumacza wprowadzającego chińską propagandę. Zapraszam.
Nazywam się Janek Mikołaj, a to jest I gramy Świętych Mikołajów w przedstawieniu przefantastycznego pana Walesiaka.
Oli Mikołaj.
Dzień dobry, jestem Kasia i jestem reżyserem z korporacji Ciaokola.
Gramy dzieci i dostajemy cukierki od dealerów.
Dzięki współpracy polskich konstruktorów w przyszłości z chińskim przemysłem rozrywkowym będą powstawały takie roboty, których w ogóle nie będzie można odróżnić. Czy to są ludzie prawdziwi, czy to są ludzie stworzeni. I te roboty, jak również wszystko to, co Chińczycy będą w przyszłości produkować, tak sobie wymyśliliśmy, że Chińczycy chcą sprzedawać na cały świat na tak zwanym jedwabnym szlaku. Część tego jedwabnego szlaku przebiega przez Polskę. No i to, co się wydarza na tym jedwabnym szlaku właśnie w Polsce, jest o tym to przedstawienie.
Ciao Kola, kup mi pod choinkę całą skrzynkę.